Witajcie w kolejnym nagraniu o korpusach meblowych. Dzisiaj kolejna metoda przed nami. Zapraszam na film. I to mi się właśnie podoba w stolarstwie, że tych metod pracy jest od groma. Każdy inny, inne sprzęty, inne narzędzia możecie używać, inne techniki, a cel będzie taki sam. Oczywiście droga do osiągnięcia tego celu będzie różna, różny czas pracy, różna dokładność, ale to jest naprawdę fajne. Wiertarki wielowrzecionowej Wam jeszcze nie pokazywałem, ani pracy na niej, a dzisiaj na niej spróbujemy sobie wykonać korpus. Płyty znowu ja nie oklejałem, znowu ja w Polska, więc formatki mam gotowe. Ja muszę, słuchajcie, połączyć to, więc dzisiaj kołki w ruch. W sumie mógłbym to jeszcze zrobić jeszcze inaczej, ale jeszcze nie mam. Czekam na przesyłkę z innymi średnicami wierteł. Wtedy również będziemy mogli się pokusić o mimośrody, czyli ten korpus będzie rozbieralny. A dzisiaj zrobimy korpus na sztywno, czyli kołki meblowe i troszeczkę inaczej również wykonam plecy. Może szybciej, zobaczymy. Czyli, aha, i tutaj jedną rzecz jeszcze tylko. Pamiętacie, jak robiłem film o tym, gdzie łączyłem korpus z obrzeżem bodajże 1 czy 2 mm i przesuwałem to miejsce połączenia, prawda? Żeby obrzeże wychodziło ponad to poprzeczny element, który dokręcamy czy doklejamy. I tutaj również to zrobimy, czyli płyty są osiemnastki, środek odwiertu w jednej części, środek odwiertu w elementach poziomych będzie na 9 mm, a później przestawimy o 2 mm, tak żeby odwiert był od góry o 11 mm. Wtedy to się ładnie zejdzie i będziemy mieć dokładnie ten rant, o który mi chodziło. Co musimy ustawić? Może podniosę w takim razie i wykonamy najpierw element poziomy. Powietrze podłączone, możemy podnosić. Dobra. Zapraszam Was i zobaczcie co jak. Akcja błysk z ustawianiem. Sprawa jest dość prosta. Tutaj ustawiamy 9 mm, czyli dokładnie połowę grubości płyty. Oczywiście staramy się to zrobić w miarę dokładnie, żeby było w połowie. A tutaj ustalamy głębokość wiercenia. O samej maszynie jeszcze kiedyś Wam opowiem, więc tu się nie będę skupiał, ale tutaj Wam powiem tylko, że ustawiamy kołki, mam 35 mm, więc tutaj ustawię dokładnie 22 mm. Dlaczego?
Zaraz Wam opowiem przy kolejnym wierceniu. Tutaj trzeba porządnie zacisnąć. I to jest wszystko z tej strony maszyny. Te przykładnice, które tutaj widzicie, one już są ustawione centralnie, równolegle. One oczywiście są, ale są centralnie, symetrycznie względem osi środkowej, po to, abym, kiedy włożę moją formatkę do wiercenia, już patrzę, które, czyli tutaj wiercimy górę i dół, po to, kiedy włożę tą formatkę, te wiertła będą centralnie. Nie będę musiał się bawić, że one są symetrycznie względem przodu i tyłu korpusu, więc tak najprościej jest to zrobić. Dobra. No i co? I to wszystko. Tutaj nic się wydarzyć złego nie może. Możemy śmiało wiercić. Powietrze jest doprowadzone, dociski pneumatyczne również ustawione. No to lecimy. Jedne odwierty są. No widzicie, jak ciasno nastawiłem, że nie jestem się w stanie wpasować. A to niezły numer. Dobra, i wiercimy kolejny 3 razy. Teraz możemy przestawiać agregat w pion, tylko wytłumaczę Wam, dlaczego 22 mm. Ponieważ drugi wymiar przy odwiertach w pionie jest minus 8 mm, czyli 22 minus 8 daje dokładnie 14 mm. 14 plus 22, które mam teraz, daje nam 36, a kołek mam 35. Więc przy tym ustawieniu nic nie muszę kombinować z głębokością wiercenia. Wystarczy przestawiać tylko agregat z pionu w poziom i to wszystko.
No i teraz pytanie, gdzie odwierty mają być w płytach bocznych korpusu. Gdybym dał 9 mm od brzegu, to oczywiście płyta, ten wieniec górny i dolny wyszedłby na 0 z krawędzią. Odsuwamy to grubość obrzeża, czyli o 2 mm, więc zamiast celować w 18 mm, musimy ustawić tutaj na skali plus 2 mm, czyli dokładnie na 20. I to jest właśnie zrobione. Czyli teraz wystarczy dosunąć płytę. Możemy sobie trochę przesunąć dociski bliżej krawędzi. I to wszystko. I zostaje nam wiercić. Możemy sobie sprawdzić, jak dokładnie to wyszło. Myślę, że musi być perfekcyjnie. No nie ma siły. Zobaczcie, jak dokładnie są spasowane te otwory. Oczywiście to wyjdzie dokładnie po złożeniu, ale tutaj ufamy sprzętowi. Idziemy w takim razie na pilarkę. Na pilarce musimy zrobić dwie rzeczy. Po pierwsze zrobimy wpust na plecy i teraz HDF-kę mam 3,5 mm, a tarcza ma bodajże chyba 3,2 mm, więc nie ma siły na raz tego nie rozetnę, żeby to płyta mi tam weszła, więc będę musiał zrobić dwa nacięcia. I tutaj kolejna zmiana, bo tak pleców nie montowałem, czyli zrobimy je wsuwane z góry do dolnego wręgu, czyli górną krawędź obetnę i będzie krótsza wtedy ta płyta. Dlatego też wszystkie wiercenia zrobiłem przed wykonaniem wręgu. Muszę niestety opuścić klin. Musi być, chociaż nie, przepraszam, muszę w ogóle go zdjąć, żeby wykonać wręg. A później wykonamy plecy. Zabieramy się do roboty.
66. Teraz chwila, którą każdy lubi, czyli wklejanie kołków. Smarujemy gniazda i ładujemy kołki do płyt tych poziomych korpusu. Tutaj też muszę jeszcze zadziałać i dorobić sobie dyszę do podawania podciśnieniowego właśnie do kołków meblowych. No i wtedy uniknę, to będzie tylko jakby wstrzykiwanie, ale wstrzykiwanie na boki otworów. To będzie na pewno kolejny film, jak zrobię tą dyszę.
Wypadałoby jeszcze wziąć kątownik w rękę lub też sprawdzić przekątne, czy przypadkiem nie zrobił nam się jakiś dziwny kształt. Tutaj 4 kołki na stronę, więc one same prostują to wszystko. Jest ok, nie ma co tutaj szukać problemu. Zobaczymy w takim razie, jak z wpuszczaniem pleców. Formatka jest dosyć spora, więc to już ma prawo pracować. Muszę z tamtej strony puknąć.
Duże. Tu weszło. Siedzi, siedzi, siedzi. Jest dokładnie, dokładnie na wymiar, chociaż może, wiecie co? Zrobiłem chyba na wymiar do brzegów, <laughs> a tutaj jest 2 mm niżej. Więc jeszcze to sobie ciachnę i wtedy będę miał dokładnie na wymiar wieńca górnego. Tutaj oczywiście ten wieniec również ma 980 mm, więc on już jest szeroki. Plecy to ładnie zwiążą, więc tutaj mogę dać kilka wkrętów, które zapobiegną obwieszaniu się tego elementu poziomego. I to tyle, słuchajcie. No, praca, jak widzieliście, w zupełnie innym tempie. Pomału, dokładnie te miejsca łączenia, czy krawędzi tam z przodu, czy właśnie tych elementów poziomych z pionowymi. Tutaj nic się nie powinno wydarzyć. Jeśli tam ustawicie na skali dokładnie, to musi być dobrze. No nie ma siły. Czy coś jeszcze mogę dodać? Mogę. Mogę. Sprawne oczy powinny zauważyć jedną rzecz, która wymagałaby poprawy. Wiecie czy nie wiecie? Zobaczcie, jak rozcinałem elementy boki samego korpusu. Podpowiem, rozcinałem na pilarce przelotowo, czyli wpust, który powstał, jest widoczny i z góry, i z dołu korpusu. Na górze nie ma problemu, bo to będzie szafka mocowana dosyć wysoko. Tam nikt nie zauważy. Od dołu, a no właśnie, tam jest problem. Czyli ten wpust nie powinien być od końca do końca, od góry do dołu, tylko powinien zacząć się na przykład 5 mm dalej. Na pilarce nie za bardzo to jest do zrobienia, bo trzeba później, nie wiem, dłutować. Opcja druga, wykonanie tego w wręgu na, przepraszam, wpustu na frezarce, czyli wtedy jedziemy frezem palcowym i dokładnie jesteśmy w stanie to wymierzyć idealnie, w którym miejscu to powinno być. Tutaj się nie bawiłem, zależało mi na tym, żeby zbudować ten korpus i nie będę tam patrzył. A dlaczego mówię tutaj, że inna kombinacja, inny jak gdyby cykl tych prac, które wykonywałem? Ponieważ jeśli miałbym oklejniarkę, to najpierw bym wykonał wręg, Wpust, przepraszam, cały czas mi się to myli. Najpierw bym wykonał wpust na pilarce przelotowo, a później włożyłbym do oklejniarki i nałożył okleinę. Okleina zakleiłaby tą dziurę, zakryła i tego nie byłoby widać. Jest to dużo prostsze. Cięcie na pilarce no, jest czyste i tutaj to jest najszybsza metoda, ale mówię, tutaj trzeba byłoby dopiero później włożyć to do okleinowania obrzeży. Tyle na temat dzisiejszego korpusu. Ten korpus zobaczycie już niedługo w kolejnym filmie. W zależności, czy ta szafka ma wisieć, stać, to już zobaczycie później, co się tutaj będzie działo. Jeśli wieszacie ją, no to oczywiście wypadałoby jeszcze wybrać tutaj w narożnikach na zawieszki. Kompresor, tak. Tyle na dzisiaj. Zrobię Wam kilka zbliżeń, żeby nie było, że coś picuję, że coś jest niedokładnie zrobione. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!